Dzień dobry i witam was bardzo serdecznie na czwartym odcinku z serii F1 24 Kariera Kierowcy. Czas na Grand Prix Japonii po ostatnim Grand Prix Australii, gdzie poszło nam naprawdę fenomenalnie. Udało nam się zdobyć P2 z najszybszym okrążeniem. No przez cały wyścig prowadziliśmy, lecz niestety na ostatnim okrążeniu trochę, no popełniliśmy po prostu błędów, przez co Verstappen wyprzedził nas i spadliśmy na P2. No ale tak, może już tak nie być kolorowo przez resztę sezonu, ponieważ niestety przyszła nowa aktualizacja. A jeżeli nowa aktualizacja, to poprawili sterowanie i poprawili osiągi samochodów, przez co aktualnie nasz samochód jest najgorszy ze stawki. Tak jest, tak gdzieś z połowy stawki spadliśmy na ostatnią pozycję, więc już możliwe, że nigdy więcej nie zawitamy na podium w tym sezonie, chyba że będziemy robili jakieś niesłychane ulepszenia do końca roku. Ale tak mi się też nie wydaje. Będzie ciężko, nawet mi się wydaje, zdobyć już jakiekolwiek punkty, no ale będziemy starali i także zostajemy cały czas na 100. poziomie trudności AI. Mamy w ogóle pierwsze tajne spotkanie w tej naszej karierze. Jestem ciekaw, z jakim to będzie zespołem, ale zanim przejdziemy do tego jeszcze spotkania, to szybko przejdziemy do BR, gdzie właśnie trochę porobimy tych ulepszeń, no abyśmy po prostu nie byli najgorszymi. Tutaj nam się jakaś nie udała część, więc to już ponawiamy ją i na szczęście będzie ona gotowa na to Grand Prix. Więc właśnie jeszcze tak przeszukujemy, co takiego tutaj możemy zrobić. No właśnie tam Valtteri Bottas robi jedno ulepszenie z podwozia, jakby chce, planuje zrobić, więc zostawimy mu to ulepszenie, a my się na razie skupimy szczególnie nad aerodynamiką, czyli zrobimy klapy dodatkowego skrzydła, żebyśmy po prostu dokończyli, żebyśmy dalej kontynuowali z tą aerodynamiką. Więc teraz przejdźmy do naszego pierwszego tajnego spotkania i zobaczmy, jaki zespół jest nami już teraz zainteresowany. No to nie jest zespół, którego się spodziewałem, ponieważ myślałem, że może jakiś, nie wiem, topowy Ferrari, Red Bull. Nie, to jest Visa Cash App Racing Bulls. No i tak, aktualnie może Racing Bulls nie wygląda najlepiej, ponieważ jak widzicie, no są na P10 w konstruktorach i mają 0 punktów, ale jednak po tej aktualizacji Racing Bulls no się polepszył i pewnie to też zobaczymy niedługo w wyścigach. Ale na razie, na ten moment odpuścimy sobie chyba te rozmowy, jeszcze tak tutaj przeglądamy, jak wygląda nasza wydajność. No ja już nie biorę pod uwagę tego, że my skończyliśmy na P2 w Australii, ponieważ to już jest nierealne i to wtedy też było nierealne, teraz jest bardziej realistycznie, więc właśnie już na to za bardzo po prostu nie patrzę, więc odpuszczamy sobie te rozmowy na razie z Racing Bullsem, ale będziemy też zainteresowani tym zespołem.
Hey, hey, just a quick
No bo jednak jest to nawet dobry zespół i w porządku dla nas.
The team are pleased that you've declined.
No ale teraz już przesuwamy dalej czas. Mamy tutaj parę ulepszeń przez Bottasa, które się nie udaje
Okay, mate, I know we were expecting some new developments to come through, but I'm afraid to say that some of them have failed quality control.
z wytrzymałości, więc trochę szkoda. To my już od razu będziemy ponawiali to ulepszenie, bo mamy tutaj parę punktów, więc to szybko ponowimy.
We're going to need to tell the team what to redevelop via the R&D screen.
I to będzie no na Grand Prix Chin na szczęście, więc nie tak źle. Szkoda, że nie na to Grand Prix, ale dobra, mniejsza z tym. Przesuwamy dalej czas. Mamy tutaj to nasze ulepszenie z aerodynamiki, które też ponawialiśmy. No i trochę poszliśmy do przodu, lecz nie za bardzo, ale może mamy jakieś szanse jeszcze powalczyć. Nigdy nie wiadomo. Przechodzimy do kwalifikacji.
A warm welcome, everybody, from a venue that has seen plenty of sensational laps over the years. Remember, Verstappen in 23, Vettel in 2019, some phenomenal pole laps. But whose will it be today?
No więc tak, rozpoczynamy tutaj już kwalifikacje w Japonii. Q1. Pierwsze okrążenie to jest tak naprawdę, pokażę wam chyba oba okrążenia, jak dobrze pamiętam. No ale już rozpoczynamy nasze pierwsze okrążenie. Zobaczmy, jak nam pójdzie. W ogóle jest to pierwszy raz, jak w tej grze robiłem coś z setupem, więc właśnie trochę dodałem zmiany do setupu. Jestem z tego bardzo dumny. Jakby tylko i wyłącznie zmieniłem tak naprawdę wartość skrzydeł, bo trochę mi się wydawała jakby za niska, że samochód nie skręcał za dobrze. Teraz jest lepiej moim zdaniem, a na prostych i także dużo czasu nie tracimy, więc to mi się tak naprawdę wszystko podoba. Kończymy teraz sobie drugi sektor, tak naprawdę rozpoczynamy ostatni sektor, tak też tam wam w skrócie pokazuję to okrążenie, ale właśnie coś tam pozmieniałem z tym setupem. Nie jest to coś niesamowitego, więc wolę chyba wam nie pokazywać tam, tylko tak naprawdę wingi ustawiłem sobie 29, 27 i to tak naprawdę tyle. Ale dobra, aktualnie w Q1 jesteśmy na 17. miejscu po pierwszym okrążeniu, więc teraz będziemy starali się poprawić oczywiście się, abyśmy mogli awansować może do Q2, lecz zobaczymy, jak ten samochód sobie będzie radzić. Na pewno wiem, że są miejsca na tym torze, gdzie możemy się poprawić, bo gdzieś było takie miejsce, gdzieś trochę wolniej pojechałem. Już i tak, że tutaj się poprawiamy, mamy prawie 0,2 poprawy, więc to mi się aktualnie bardzo podoba. I wyjeżdżając tutaj z tych można powiedzieć, zakrętów, szybkich sekcji zakrętów mamy 0,3 poprawy i 70, znaczy 24 tysięczne poprawy do Magnussena, ponieważ tam już on zakończył okrążenie i wiemy już, że Magnussen na pewno nie przechodzi do Q2.
We've just been pushed down into P18.
Aktualnie tutaj po tej nawrotce to wygląda spoko. Po drugim sektorze też wygląda na razie bardzo ładnie, prawie 0,3 poprawy do Pierre'a Gasly'ego, więc nie jest źle. No aktualnie P20, może to nie jest najpiękniejsza pozycja, ale dobra, kończymy to okrążenie, ostatni zakręt. Jaka to będzie finalnie pozycja dla nas? To było naprawdę fenomenalne okrążenie, muszę przyznać, ale niestety to jest tylko i wyłącznie P17. Nie przechodzimy do Q2. No ja nawet nie jestem wkurzony, bo zobaczcie, na jaką stratę mamy do przejścia. 2000. Tak jest, 2000 sekundy, tyle zabrakło, żebyśmy przeszli dalej, no jakby 3000 potrzebowalibyśmy, ale taką stratę mieliśmy do Bottasa. Przecież to jest tak minimalna strata, że to jest aż niesamowite. I to całe 15, 16, 17 miejsce jest pomiędzy 2000, więc to jest naprawdę bardzo blisko. No dobra, lecimy już dalej do wyścigu po prostu. No ale zanim to, jeszcze oczywiście mamy tutaj ocenę z tempa. Tempo nam spadło, no w sumie nie jestem zdziwiony, jak tutaj popatrzymy w szczegóły, to po prostu no jesteśmy niżej niż oczekiwana pozycja w kwalifikacjach. No pierwszy raz nie przechodzimy do Q1, ale no teraz już jest po prostu realistycznie, bo ten samochód też na żywo nie jest najlepszy.
No fewer than 12 world champions have been crowned at Suzuka, but who will be tasting glory today at the checkered flag? We're approaching lights out, and we can't wait for the Japanese Grand Prix. A lap of this historic racetrack covers 3.6 miles. It's the only time during the season that we race on a figure of eight circuit, and the drivers can expect some intense G-forces through the 18 corners on offer here as they experience some of the highest average apex speeds on the Formula One calendar. Keep an eye out for overtakes into the final chicane. Let's run you through the driver grid order for today's exciting race. World champion Max Verstappen starts from pole position, and Fernando Alonso completes the front row. Looking down the rest of the grid, we have Norris, Perez, Leclerc, Russell, Hamilton, Sainz, Stroll, Tsunoda, Gasly, Ocon, Bottas, Ricciardo, Oscar Piastri, Albon, King, Magnussen, Sargeant, and Nico Hulkenberg rounds off the grid. With preparations almost complete, let's head down to the track.
No a więc tak, rozpoczynamy już okrążenie formujące.
Here we go then. The formation lap gets underway and the excitement here is building as we near ever closer to the start of the race.
Jak widzicie, właśnie tutaj mamy taką, jak z telewizji wzięte. Max Verstappen pierwszy, później Alonso.
Which team will come out on top? Who's got their strategies right for today's race?
No, jest to trochę zdziwienie, że Alonso na P2 jest, wszyscy bez kar, my na P17 cały czas, więc nic się tak naprawdę za bardzo nie zmieniło.
As all the cars reform the grid, the drivers will be hoping to get a strong start.
No ale dobra, już parkujemy nasze samochody na polach startowych, już niedługo rozpoczniemy ten wyścig.
They'll want some extra valuable points in today's race. The final communications being done with their race engineers, ensuring the planned strategies are all in place.
My właśnie mamy tutaj tą strategię mediumy hardy w tym wyścigu. No nie jedziemy na podwójny pit stop, bo po co nam to tak naprawdę? No dobra, parkujemy już samochody na polach startowych i już za niedługo rozpoczniemy Grand Prix Japonii, walkę o zwycięstwo tutaj w Japonii. Rozpoczynamy już za chwilę wyścig. To więc mamy już 5 czerwonych świateł i już rozgrzewamy silniki. Zaczynamy Grand Prix Japonii. Startujemy z P17 dosyć daleko. Na razie no niezbyt był to najlepszy start w moim wykonaniu, jeżeli mam być szczery. Nie wyprzedziliśmy akurat nikogo jeszcze, no ale teraz walczymy tutaj z Alexem Albonem, żeby może go jakoś tutaj objechać po zewnętrznej. Trochę kontakt był pomiędzy nami, tam jeszcze poślizgnąłem się dosyć nieźle, ale jedziemy cały czas koło w koło. No i będziemy starali się może jakoś tutaj jeszcze Alexa Albona wyprzedzić, lecz już tutaj powoli chyba zaczynamy odpuszczać, no bo tracimy tylko i wyłącznie na tym czas. Ale teraz mamy lepszy wyjazd niż on po tych zakrętach, zakrętach, po prostu sekcji zakrętów i tutaj do tego szybkiego prawego zakrętu wyprzedzamy go po zewnętrznej. No i dalej jedziemy tutaj do tego nawrotu lewego, gdzie na pewno będziemy chcieli kogoś wyprzedzić i tak też właśnie robimy dive bomba po prostu nad Ricardo.
That start was okay. Now stay alert for threats around you.
<laughs> Nie wiedziałem, kto tam obok nas jest, ale już awansujemy na P15 na pierwszym okrążeniu. Aktualnie na trzecim okrążeniu niestety ktoś blokuje koło przed nami i my wjeżdżamy w tył Bottasa i uszkadzamy sobie skrzydło. No tam jakiś Alpine popełnił błąd, my wjechaliśmy w tył Bottasa i niestety uszkodzenie skrzydła. No i jak na początek w ogóle nam Mark nie zmienił strategii, no to pomyślałem, to pewnie uszkodzenie nie jest aż takie złe.
Mind that front wing, it's going to need replacing if it takes too much damage.
Jednak po czasie, jak już z nim jeździłem, to naprawdę mi się ciężko jechało z tym uszkodzeniem. No i tutaj na piątym okrążeniu właśnie już mamy stratę 2 sekund do Bottasa. Albon też stara się nas wyprzedzić, my tutaj jedziemy dosyć szeroko, przez co Albon wchodzi na wewnętrznej.
Keep on him, he might make a mistake.
No i pewnie nas zaraz wyprzedzi. Chyba że odpuści, nigdy nie wiadomo, bo cały czas jedziemy koło w koło i my też nie odpuszczamy tak naprawdę, ale już teraz po prostu Albon wyprzedził nas i tyle.
Okay, mate, after that front
Kevin Magnussen też na tym samym okrążeniu wyprzedza nas. My staramy się jakoś może obronić się przed nim i nawet do tego szybkiego zakrętu zostajemy przed nim. Dosyć agresywnie tam pojechaliśmy, no ale teraz już na szóstym okrążeniu uznałem, że to nie ma sensu jechać z takim uszkodzonym skrzydłem i zjedziemy do boksu. No i tutaj popełniłem błąd z tą strategią, a za chwilę zobaczycie, dlaczego popełniłem błąd z tą strategią. No nie chcę wam tego zdradzić, no ale dobra, już muszę, bo zmieniliśmy opony na softy. Tak jest, zamiast od razu może pójść na hardy i moglibyśmy wtedy dojechać do końca, to niepotrzebnie zmieniamy jeszcze opony na softy, przez co możemy się przybliżyć do końca stawki, ale już nie mamy szansy jakby za bardzo powalczyć z nimi, bo będziemy musieli robić jeszcze jeden pit stop.
Okay, mate, that's it. Go, go, go. Perfect job on the turn in there, mate. Looks like a nice stop time. We're happy with that one.
No i wyjeżdżając z tego boksu mamy 26 sekund straty do Ricciardo.
Up to speed now. Let's get some heat into those tyres.
To jest bardzo dużo, muszę przyznać. No i teraz jedziemy taki bardzo dosyć spokojny wyścig.
We're approaching the pit window and you're going to be on mediums.
Tak naprawdę no, zmniejszyliśmy tą przewagę do 19 sekund aktualnie za Sargeantem, ale no wciąż mamy małe szanse na to, że cokolwiek jeszcze może dziś ugotujemy w tym wyścigu.
So keep your head down. Okay, here's the gap that we're trailing the car ahead by.
Aktualnie wyprzedzamy tutaj Kevina Magnussena, kiedy on wyjeżdża z boksu, no ale na 14 okrążeniu, jak możecie zauważyć, nasze opony są już właśnie one ugotowane, my nie ugotowaliśmy, one są ugotowane.
9.
I musimy zjeżdżać do boksu, robić drugi pit stop w tym wyścigu. No, nieplanowana strategia, nieplanowana zmiana strategii, nie chcieliśmy tego. No ale przynajmniej teraz jedziemy na mediumach do końca tego wyścigu, a tak to byśmy jechali cały czas na używanych hardach, ale chyba na nich byłoby trochę nam łatwiej niż tutaj na mediumach teraz, bo jesteśmy cały czas daleko z tyłu.
Okay, off we go, back into the race. That was a fantastic stop, faster than we were expecting. Look after these tyres now, and we want to finish the race on this compound.
I tak naprawdę już tylko i wyłącznie jedziemy ten wyścig, żeby zdobyć doświadczenie.
Next part of the track, no overtaking through the yellow flags.
No i właśnie na 20 okrążeniu teraz tutaj Charles Leclerc odpadł, więc wyprzedzamy sobie go tutaj, po prawej stronie stoi, więc awansujemy na P18 aktualnie.
Green flag.
No i dalej tutaj jadąc, tutaj taki mamy sekcję zakrętów. Dosyć mocno najechaliśmy na tarkę. No i mieliśmy niezły poślizg. Wpadliśmy przez to, że najechaliśmy trochę za mocno na tarkę. Prawie się obróciliśmy, ale teraz właśnie tutaj jedziemy na 25 okrążeniu. Zmienia się trochę pogoda, jest bardziej pochmurnie. Tutaj popełniamy błąd, wjeżdżamy na trawę i się obracamy i uszkadzamy sobie po raz kolejny skrzydło. No to chyba podsumowuje cały wyścig.
All right, so we've been looking at the damage and we think we should
Tak szczerze mówiąc, kiedyś tak tutaj obróciłem, To sobie tylko takie pomyślałem, jak na razie to jestem Sargeantem tego sezonu, ale stanąłem przynajmniej już dwa razy na, znaczy, tak, dwa razy na podium, a Sargeant jeszcze 0 razy, ha, ha, ha.
Be okay to continue. It's going to cost us a little bit of time, but we're nearly at the end of the race.
No ale dobra, tak naprawdę już teraz ten wyścig jest do bani, już nic więcej w nim nie zrobimy, tak naprawdę Alonso pierwszy przejechał, więc gratulacje dla niego, a my przejeżdżamy przez metę ze stratą prawie 30 sekund do Sargeanta.
And gap to the...
No ten wyścig na pewno jest beznadziejny był.
And that's the end of the race. We'll see you in Parc Ferme.
P18, no tego nie chcieliśmy. Dużo błędów, za dużo błędów muszę przyznać, ale z tamtym uszkodzeniem pierwszym skrzydła to moim zdaniem, no, było nieporozumienie. Chciałem jechać po zewnętrznej, bo myślałem, że ominę ten karambol, a się wpakowałem w niego.
They've done it then here at Suzuka, a brilliant win on the beloved figure of eight circuit.
Well, it all came good in the end for them, but it <laughs> wasn't an easy start. Not the most straightforward of days, but I think it shows great strength in an athlete as a driver when you can overcome a day like this and walk away still with a victory.
Aston Martin's performance today has shown that they can be competitive with the biggest names in the sport. They're making their way out to the podium as we speak, and the reaction from the crowd must be incredibly uplifting for them.
No a więc tak, Fernando Alonso wygrywa ten wyścig. Gratulacje dla niego, coś niesłychanego. No ale tak, skupiając się nad naszym wyścigiem jeszcze, no to po prostu dużo nieszczęścia, dużo błędów, na pewno to jest do poprawy wszystko. No ale jest to też pierwszy wyścig, gdzie ten samochód jest taki słaby. No i tak teraz sobie myślę, że to był trochę błąd podpisując z nimi kontrakt. No ale dobra, jeszcze będziemy stali na podium. Czy to z Sauberem, czy nie z Sauberem, nie wiadomo.
Well, with that, who knows what the sport has in store for us next time out.
No dobra, Alonso pierwszy, drugi Norris, trzeci Perez, czwarty, Verstappen piąty, Tsunoda szósty, Stroll siódmy, Sainz ósmy, Russell dziewiąty, Ocon i dziesiąty Piastri.
Be sure to join us once again as we continue to bring you all the excitement of Formula One.
Tsunoda zdobył punkty P10, znaczy P5, więc gratulacje dla niego, zespół, z którymi rozmawialiśmy jeszcze niedawno. Bottas P12, no i my właśnie P18. No nie był to <laughs> najlepszy wyścig, powiem tyle, nie był to najlepszy wyścig. Jak właśnie już mówiłem, dużo do poprawy jest, ale no się jeszcze może dziś trochę uczymy, jest to dla nas pierwszy sezon, więc możemy popełniać takie błędy. No może nie chcemy na pewno popełniać takich błędów, ale jest to trochę bardziej zrozumiałe niż gdybyśmy byli parę lat już w F1 i takie błędy byśmy popełniali. A dobra, w klasyfikacji aktualnie spadamy z podium na P4. Verstappen cały czas prowadzi dosyć sporą przewagą.
Nasz teammate P13, a w konstruktorach cały czas jesteśmy na P3, lecz tam McLaren już jest blisko nas. Ocena natomiast idzie nam na szczęście do góry i to w szczególności wszystkie oceny, więc to mi się podoba, lecz tempo spada w dół i skupienie też idzie w dół. Za skupieniem akurat nie jestem zdziwiony, ale z tempem, no to nawet nie jestem zdziwiony, no bo trochę nisko się tam byliśmy. Lecz zobaczmy, dlaczego w takim razie to tempo spadło. No i niby mieliśmy różnicę względem najszybszego okrążenia 4 sekundy, co jest tak naprawdę kłamstwem, bo była tam mniejsza strata i to jest właśnie błąd w tej grze, kolejny błąd. I to jest też dla mnie dziwne, bo jak widzicie, mamy pozycję na mecie oczekiwana plus 600 i mamy weekendowy spadek ocen minus 114. To się nie równa minus 414 F1 24 EA Sports, czy ktokolwiek tam jest <laughs> za tą grą. To się nie równa minus 414, więc to też trochę dla mnie dziwne, ale dobra. Uznanie nam natomiast, jak dobrze mi się wydaje, poszło do góry. Mamy 46%, a przedtem mieliśmy trochę niżej. Tak mi się przynajmniej wydaje, więc to przynajmniej fajnie. No i u specjalistów niestety u jednego poszło w dół, a u reszty idzie do góry, więc to dobrze. Wszystko wygląda dobrze. Ja Wam już dziękuję za ten odcinek i jeżeli Wam się podobał, zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał, jeżeli Wam się, bo lecimy po 100 subskrypcji do wakacji. Dziękuję Wam za oglądanie, pa pa, no i cześć.